Wprowadzenie do polskiego folkloru. Postać Swaroga, choć marginalna w historii Polski, odgrywała pewną rolę w polskim folklorze i w ludowych wierzeniach. W niektórych opowieściach związany jest z tajemniczymi miejscami, takimi jak góry czy jaskinie, a jego postać pojawia się w lokalnych legendach. Kult ognia. Kult Swaroga ściśle związany był z kultywowaniem ognia. Ogień uważany był za symbol życiodajnej siły, oczyszczającej energii oraz ciepła. Świętowano różne obrzędy związane z paleniem ognia, a czasem także skakaniem przez ogień w celu uzyskania błogosławieństwa i ochrony. Bóg ognia i słońca. Swaróg był uważany za boga ognia, który miał również kontrolę nad słońcem. Jego imię jest powiązane z ogniem, a wielu Słowian wierzyło, że to on nadzoruje ogień domowy i chroni przed niebezpieczeństwami związanymi z ogniem. Swarożyc i Światowit. W niektórych źródłach Swaróg jest identyfikowany z innymi bóstwami, takimi jak Swarożyc lub Światowit. Swarożyc, zwany także jako Swaróg Młodszy, był czasem uważany za młodszą formę Swaroga, a Światowit był bóstwem z wieloma twarzami, utożsamianym z widzeniem, mądrością i sprawiedliwością. Geneza i rodzina. Istnieje różnorodność w mitologiach słowiańskich co do genezy Swaroga. W niektórych wersjach był on uważany za ojca innych bogów, w tym Peruna, boga burzy i wojny, czy Dażboga, boga dostatku. W innych mitologiach występuje jako syn Roda, protoplasty lub boga nieba. Związki z innymi bogami. Swaróg był często utożsamiany z innymi bogami ognia i rzemiosła w różnych słowiańskich regionach. Jednak imiona i funkcje mogły się nieco różnić w zależności od konkretnego plemienia czy regionu. Święto swarogowe. Istniały różne święta ku czci Swaroga, zwykle związane z okresem letnim, gdy moc słońca była największa. W trakcie tych uroczystości oddawano cześć bogowi ognia, składając mu ofiary i modlitwy. Czczony jako Bóg sprawiedliwości. W wierzeniach Słowian Swaróg był również kojarzony z pojęciem sprawiedliwości. Jego funkcja sprawiedliwego sędziego i strażnika porządku społecznego sprawiała, że był szanowany jako Bóg, który karze złoczyńców i nagradza sprawiedliwych.
Bóg rzemiosła i kowalstwa. Swaróg był również bogiem rzemiosła, kowalstwa i metalurgii. W mitologii słowiańskiej często przedstawiany jest jako mistrz kowalski, co symbolizuje związek z pracą metalurgiczną i twórczością ludzką. Upadek kultu. Z powodu chrystianizacji Słowian kult Swaroga i innych słowiańskich bogów stopniowo zanikał. Kościół chrześcijański zastępował stare wierzenia nowymi, a wielu bogów zostało zepchniętych na margines folkloru. Która ciekawostka najbardziej przypadła Ci do gustu? Napisz w komentarzu i nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału.